30 października o godzinie 14 na stadionie wolsztyńskiego Osiru rozegrano mecz pomiędzy Gromem Wolsztyn a Polmo Kożuchów. Gospodarze wystąpili w osłabionym składzie, gdyż pięciu zawodników było kontuzjowanych lub też pauzowało za czerwone kartki. Grom wystąpił w składzie: Jacek Gruszczyński w bramce, w polu Maciej Nowak, Zbigniew Woźny, Arkadiusz Czaiński, Mirosław Nowacki, Roman Szyc, Tomasz Tomacik, Piotr Matysik, Gracja Zagarian, Mirosław Pacyna, Waldemar Kamczycki, Andrzej Sulima, Dariusz Burdak, Marek Dub, Jarosław Terelak. Mimo niesprzyjającej pogody pierwsze 15 minut gromowcy przeprowadzili wiele akcji. W 16 minucie za faul na polu karnym sędzia podyktował rzut karny dla Polmo. Jednak goście nie wykorzystali tej stuprocentowej szansy. Jednocześnie za to przewinienie bramkarz Gromu Jacek Gruszczyński otrzymał czerwoną kartkę i odtąd gospodarze grali w dziesiątkę. Potem gra nieco się wyrównała. Zarówno jedna, jak i druga strona przeprowadzała ataki, jednak z miernym efektem. Później gra zaostrzyła się, mnożyły się faule. W 38 minucie gromowcy po udanej akcji strzelili bramkę. Do przerwy wynik się nie zmienił. Początek drugiej połowy miał podobny przebieg jak pierwsza. Piłkarze Polmo chcieli za wszelką cenę doprowadzić do remisu, często nie przebierając w środkach. Za taką grę, za niesportowe zachowanie piłkarz gości otrzymał żółtą kartkę. Piłkarze Gromu, mimo jednobramkowego prowadzenia i gry w dziesiątkę, nie rezygnowali z walki i przeprowadzili szereg akcji. Im bliżej końca meczu, tym więcej błędów popełniały obie drużyny. W 30 minucie drugiej połowy zawodnik Gromu znalazł się w odległości 10 metrów od bramki i będąc sam na sam z bramkarzem, nie wykorzystał szansy na podwyższenie wyników. Mecz zakończył się jednobramkowym zwycięstwem. Jest to duży sukces wolsztyniaków, tym bardziej, że grali w rezerwowym składzie, drużyną z czołówki tabeli Ligi Okręgowej.
Maciuś! Tomek! Podejdź trochę do przodu bliżej!
Wadek! Właziu!
Nie lubimy?